Mam ją.
Smoka zrobimy jak pop jest stop, także idę do was na botę już.
pięć sekund, pięć sekund, Robert.
Idę po tego Dravena, ale nie wiem, czy go jebniemy.
Super.
Jebniesz. Ok. Z.
Lepiej jakbyś...
Popka była na...
Nice, cicho.
Dobrze.
Dobrze, Witek.
A jak nas zautsmajtuje?
Zdąży już, będzie w baronie.
Dobra, mamy fight, fight, fight.
Mamankę, mamankę! Ale, ale mnie wysadził Draven. Ej, Dravena musicie...
O, leciał już kit. Baronem przyjebaliśmy.
Bo chujowy fight to... O kurwa.
O, niestety, fleszku.
Ja już biegnę po nią, ja już biegnę po nią.
Może robi. Albo jest Jolo, albo ucieka. Nie wiem.
Robert, sam jesteś, Robert, sam.
O, robi. Robi, chyba. Tak, robi.
Ale ona flesznie przez ścianę.
Co z tego?
Co za śmieć. Zabijmy ich, ej.
O. Ryzen!
Mam fleszę jeszcze, jakby co.
<laughs>
Warda mi postaw, że mógł strinketować.
Też mam flash. On nie ma nic, ej.
<clears throat> Pięć minut chłopaki nie chciało.
On nie ma nic, ten Draven. Puszujemy, chodźcie. Jak został, jest debilem, jak został. Został!
LOL!
Dobra, zabijamy.
Ja pierdolę, ale kretyn.
O.
O.
Pobito.
Dobra, tankuję to, już mamy krytę.
A nie, to jest Zig. No kur...
Cofam.
dwanaście smok.
Mida nam wezmą za to.
Tak, już nikt nic nie stać, już nawet nie.
Odpuśćmy.
Rice ich tankuje to znowu. Oni chodzą w pięciu cały czas, calusieńki czas w pięciu.
Tylko poczekaj na mnie, poczekaj na mnie. Po Wolfach przyjdę.
Tak, to powinieneś już tu iść. No, nie zdążysz, niestety, nie zdążysz. Nie, nie zdążysz.
Dążę, lol. Kopnę go. W paniku.
Dobra.
Bijmy się. Nie do końca, mam pół H P.
Mamy!
Ale mnie wyjebało.
A, ty kurwo jebana.
Biegnie do was.
Zniszcz Warda, lol, i bijemy w nią.
Róbcie barona.
To stankować ktoś, bo ja już mam low. Elord.
Zdążymy go zrobić. Nie.
Zdążymy, rób.
Nie zdążymy, ale no...
Rób! Albo nie, nie zdążysz.
Teraz już nie, dobra, spierdalamy.
Oddaj.
Może, może się będzie...
Albo próbuj go stealować, to już nawet nie jest zbyt trudno. Próbować stealować.
O, chuj.
Nie, no kurwa, nie wiem, co my odpierdalamy, naprawdę, nie wiem.
Nie Ryza. Ryza może dam...
Oni tu raczej wizji nie mają.
Może by się skampić gdzieś tutaj.
Schodzą tam.
Możemy, możemy, zróbmy to.
Chodźcie tu, siedźmy tu.
Uważajcie, oni scho- Ryze schodzi wam.
Dobra. Baron up. Nie zaczynajmy, bo nie zdążymy go zrobić.
Ryze był na bottomie.
Dobra, i tylko Arkę, tylko Arkę.
Aatrox, Aatrox ma tylko.
Mama, nie ma manki.
Nice.
Dobra, Robert, spokojnie. Masz koń... Dobra, nice.
Nice, zajebiście, wygraliśmy. O nie, z tym...
Żryj!
Ale nie będzie już problemów, o, tak wam powiem.
Wszystko na niego.
Po streamku.
Wszystko na niego wyjebaliśmy.
Dobrze.
Nie no.
Ale i chyba, żebyśmy lepiej, żebyśmy nie stracili. Ale nie stracimy, Z wstaje. Oni nie spuszują już dalej. Teraz nie mają creepów, halo.
No spuszuję.
Nie mają creepów.
O, nice.
Hmm.
Biorą inhib.
Biorą, bo jesteśmy pasywni.
My też bierzemy inhib, a z Baronem jest to War Trade.
No tak, tylko chcę, żebyśmy im przerywali.
Ale już nie wiadomo. Możemy poprzerwać i kole. Uważaj, lol.
Ja już tak go wezmę, ja już tak go wezmę, to nie musicie nic robić.
No nice, zajebiście.
Albo grę skończę nawet.
No to ko- no to spróbuj. Łucio, nie wiem, czy to było dobre.
Dobry. Kurwa, lol.
Dawaj, dawaj, dawaj! Kurwo.
LOL, zobaczcie na Troxa, weźcie, przerywajcie to.
Tu ktoś jest, idź zedem tam.